Witajcie, witajcie. No cóż, chcę się podzielić z wami dobrą wiadomością. Po pierwsze, mam nową koszulę uszytą z lnu, tak samo jak i spodnie. Naturalny materiał, co jest lepszego od tego? Raczej nic. Aczkolwiek chciałbym dodatkowo jeszcze coś pokazać. Słuchajcie. Na dzień dzisiejszy mamy już na stanie 12 nowych tegorocznych produktów. Pierwszy produkt to jest Wuyi. Tak wygląda. Piękna. Taiwan. Xie. Jasny oolong. Yunnan Baimu. Biała herbata. Z Yunnanu oczywiście. I tak. Uwaga, uwaga, uwaga. Jako jedyny. Shifeng Longjing. Zielona herbata. Moja miłość, przyznam się. Tu zupełnie nowy produkt. To jest Longjing. Już pokazuję. Z kwiatem osmantusa. To jest ten złoty kwiatuszek osmantusa. Przypomina mi kwiat lipy, która teraz kwitnie. Tak samo pachnie, tak samo miodowa, słodka, długotrwała. Przepiękne połączenie Xihu premium z kwiatem osmantusa. Oczywiście Xihu premium tegoroczny. Nasza klasyka, też Xihu, który piję w sumie codziennie o poranku. Mamy zupełnie jeszcze nowy produkt, jeszcze jedną zieloną herbatę. Hyang Yang. Taka zakręcona w kuleczki, w takie małe haczyczki, zielona herbatka. Oleista dla fanów tej lekkiej nutki cierpkości zielonej herbaty. Piłoczun. Kto w temacie, ten wie, że to jest jedna z takich najbardziej mocnych herbat zielonych. Tieguanyin Sipingu. Długo oczekiwany. W tym roku po prostu jakiś niesamowicie ciężki temat był. No ale poradziliśmy. Huacza, herbata jaśminowa. No i oczywiście kwiat jaśminu.
O, tak. Jest bardzo poważny komunikat. Shifenga nie mam dużo na stanie. Wiem, że to jest najdroższy produkt, dlatego w sumie nie istnieje dużej produkcji tego produktu, bo proszę się nie obrażać, jak komuś zabraknie. Także polecam. Oczywiście już mamy wszystkie herbaty na stronie internetowej, też w herbaciarni. No i proszę pisać, dzwonić, odpowiadam na każde pytania, wszystko będzie podane. Pozdrawiam, pijcie dobrą herbatę.